No niestety nie wszyscy z tych 90 blisko załóg mogli startować na Karowej. Jednym z pechowców był Tomek Czopik, który już na pierwszym OS-ie złapał kapcia, stracił blisko minutę. No i tutaj w specjalnym pokazowym przejeździe z Mają Włoszczowską, niezwykle utytułowaną polską motocyklistką. I tu.
Czasami na KJS-ach to tak bywa. Ale jeżdżą już w KJS-ach samochody, które mogą być samochodami bardzo wytrzymałymi. No tutaj mamy, proszę Państwa,
No i to dla was specjalnie taki pokazowy przejazd tej beczki też sobie Tomek na koniec nie podaruje. I jeszcze do nas wróci.
Tomek Czopik za kierownicą Peugeota, którym Marcus Gronholm sięgał po tytuł mistrza świata. To był właśnie ten samochód Peugeot 200.
Mistrzostwa te poważne, ale popatrzcie, jak wyglądają te samochody przyklejone do jezdni, przyspieszają.
Walka o wejście do pierwszej dziesiątki. 12. załoga po trzech odcinkach. Bardzo ładnie pojechali odcinek na Nanowie. Przemek Jędrzejewski, Sebastian Rozwadowski. No i za moment będziemy wiedzieli, jak auto zbliżone do tego, którym dysponuje Brian Bouffier, zachowuje się na tej dolnej beczce. To będzie pewna podpowiedź.
Przypomnijmy, że Szymon Lupa to piąty kierowca tegorocznej edycji Mistrzostw Europy.
Ładnie powiedziałem, tak jak mówiłem wcześniej, pojechane bardzo technicznie. Tutaj na...
A więc, proszę Państwa, mamy nowego lidera na Karowej.
No ale do walki rusza już załoga, która zajmuje aktualnie drugie miejsce w rajdzie. Brian Bouffier, Xavier Panseri. No i oni muszą zmierzyć się z tym wynikiem. Minuta 58 i 33. No to była strata.
0074, a więc nie udało się pobić tego rezultatu.
Cisza! Wszyscy cicho!
W ostatniej chwili jest to trzeci czas na Karowej.
Proszę Państwa, w ciszy wysłuchajmy tej muzyki na ulicy Karowej, jak tam puchar puści panią Karową. A wiatkiem jak się przyklei. Proszę Wierzymy, musi być wynik, kochani. No aczkolwiek, prawda, Kajtek też nie wygra, no. Brawo dla jednego i drugiego.
Przypomnijmy, Tomek Kuchar, 5 zwycięstw w Barbórce. Trzy ostatnie karowe padły również łupem Tomka Kuchara. Czy podobnie będzie w tym sezonie? Jest ostatnia beczka. Nie będzie, a więc karowa na pewno nie padnie łupem Tomka Kuchara. I teraz jest pytanie, czy Barbórkę karową wygrał już z całą pewnością.